Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych świątecznych inspiracji. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem z małym do it yourself. Chciałabym pokazać Wam mój sposób na ozdobienie wigilijnego stołu za pomocą własnoręcznie wykonanych świeczników na małe tea lighty. Wykorzystamy do tego celu suszki, suszone pomarańcze, cynamon, anyż, szyszki i tak naprawdę wszystko, co kojarzy Wam się ze świętami i to, co macie w domu. Jeżeli jesteście ciekawi, jak takie mini świeczniki wykonać, to serdecznie zapraszam Was na film. Samodzielnie wykonane ozdoby na wigilijnym stole sprawią, że będzie on jeszcze bardziej klimatyczny. Dzisiaj chciałabym Wam zademonstrować bardzo prosty sposób na wykonanie świątecznych świeczników. Tak jak widzicie, przygotowałam sobie tutaj kilka różnych rzeczy. Mamy suszone owoce, pomarańcze i jabłuszka, troszkę patyczków, mech typu chrobotek, szyszki i takie sztuczne owoce. One są oczywiście styropianowe. Pachnący cynamon i anyż, czyli coś, co idealnie pasuje do klimatu świąt Bożego Narodzenia i z tymi świętami bardzo mi się kojarzy. Suszone kwiaty. One są już pokryte takim brokatem, więc też bardzo fajnie wyglądają. Mój ulubiony, niezastąpiony sizal, czerwoną wstążkę, bo dzisiejsze świeczniki będą bardzo klasyczne, w takiej klasycznej kolorystyce. Przygotowałam sobie oczywiście świeczki typu tealight. Możecie wykorzystać białe, kolorowe, zapachowe lub nie. To tak naprawdę od Was zależy, jakie świeczniki chcecie stworzyć. Mam przygotowane też jako podstawki nasze drewienka. Do kupienia tak naprawdę w sklepach typu Action, Kik. Widziałam też ostatnio w Pepco. Trafić można też na nie nawet w supermarkecie Auchan. To są po prostu kawałki drzewa, kawałki drewna, takie pieńki. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, ale chyba wszyscy <laughs> wiedzą, o co chodzi. One są do kupienia przeważnie w takich paczuszkach po kilka sztuk. Można też zamówić z powodzeniem na Allegro. Będę korzystać też tutaj z białego gesso, który będzie służyć jako imitacja oczywiście śniegu. Mam przygotowaną też pastę śniegową z Daily Art. Dosłownie resztka mi już zostało, więc myślę, że uda mi się ją dzisiaj tutaj wykorzystać. I mech z Cadence w kolorze takim jasno i ciemnozielonym. Można go wykorzystać zamiast na przykład um, tutaj pokazanego wcześniej tego mchu chrobotka. Na wszelki wypadek przygotowałam również Heavy Body Gel, gdyby trzeba było coś przykleić. No i niezastąpiony jest tutaj pistolet z klejem na gorąco. Ja mam taki najzwyklejszy pistolet z klejem na gorąco. A jeżeli chodzi o wykonanie naszych świeczników, to ogranicza Was naprawdę tylko i wyłącznie Wasza wyobraźnia. No to przygotowanie mojego świecznika zaczynam od świeczki. Okleję sobie ją dookoła taśmą dwustronnie klejącą i żeby nie było tutaj widać tej srebrnej części, zakleję ją tasiemką, taką czerwoną wstążką po prostu. Możecie też, jeżeli oczywiście macie, włożyć taką świeczkę do takiego malutkiego świecznika na tea lighty. Wtedy będzie można ją też wymieniać po prostu. Albo możecie też okleić ją washi tape, czy na przykład jakąkolwiek inną wstążką, która Wam się będzie podobać i sprawdzać kolorystycznie. Można ją też obwiązać sznurkiem, też będzie się to fajnie prezentować. A jeżeli na przykład e, macie kolorystykę w srebrze, no to idealnie będzie pasować e, bez jakiegoś większego ozdabiania. Po prostu przyklejam tutaj moją wstążkę. Ja tą wstążkę kupiłam w sklepie Paper Concept i przyklejam ją sobie tutaj dookoła. Takie świeczniki, kilka sztuk, dosłownie trzy cztery sztuki, można rozłożyć na stole wigilijnym i będą się pięknie prezentować. A korzystając z dobrodziejstw natury, czyli na przykład cynamonu czy suszonych owoców, możemy cieszyć się też ich pięknym zapachem, no i ograniczamy też zużycie jakiegoś sztucznego plastiku. Wezmę sobie moją podkładkę i odrobinę sizalu. Sizal wyrobię sobie najpierw w rękach i przykleję go tutaj na mój pieniek. Oczywiście przyklejam również przy użyciu kleju na gorąco. Jeśli chodzi o sizal, to ja zawsze najpierw go po prostu przyklejam, a później przycinam, jeżeli jest gdzieś go za dużo. Oczywiście uważajcie na palce, przyklejając sizal klejem na gorąco, bo bardzo łatwo można się poparzyć, a tego byśmy nie chcieli. Teraz czas na świeczkę i wokół tej świeczki zbuduję sobie kompozycję, którą chcę zrobić na moim pieńku. Wklejam świeczkę i dociskam tak, żeby wszystko dobrze się przykleiło. Przygotowałam sobie tutaj suszone owoce, Suszone dodatki, takie rzeczy, które bardzo kojarzą mi się ze świętami, jak właśnie na przykład pomarańcze czy cynamon. I po prostu przy użyciu kleju na gorąco będę sobie je wklejać na nasz świecznik. Mam też tutaj e, suszone jabłka. Też będą się fajnie prezentować tak naturalnie. Pachnący anyż wzbogaci dodatkowo całą kompozycję. No i u mnie nie może zabraknąć cynamonu, który uwielbiam za ten świąteczny klimat i za niesamowity zapach. Taki cynamon bez problemu kupicie w takich zestawach z suszkami, które pokazywałam też w ostatnim filmie ze sklepu Paper Concept, ale też jako po prostu przyprawę, więc w supermarketach też bez problemu znajdziecie. Raczej w tych większych niż w takich malutkich sklepikach osiedlowych. Wklejam sobie tutaj nasz cynamon. Teraz wykorzystam odrobinę tego mchu chrobotka. On jest dość mocno zielony, a ja bym potrzebowała osiągnąć efekt bardziej taki śniegowy, wiecie, jakby trawa przyprószona śniegiem, ale nie ma problemu, od tego jest białe gesso czy właśnie wspomniana wcześniej pasta śniegowa, więc po prostu nakładam troszkę tego mchu. A, I za chwilkę, kiedy już cała kompozycja zdąży wyschnąć, użyję również białego gesso, tak aby ten śnieg, ten efekt śniegu tutaj przemycić. Musicie wierzyć mi na słowo, że ten świecznik już zaczyna pięknie pachnąć, już czuć ten cynamon i anyż. Robi się coraz bardziej klimatycznie i świątecznie, a tak jak widzicie, ułożenie takiej małej kompozycji na takim pieńku zajmuje dosłownie parę chwil, a kiedy zrobimy sobie kilka sztuk, możemy w, z powodzeniem wykorzystać właśnie na naszym wigilijnym stole. Teraz czas na przycięcie sizalu. Nie chcę, żeby go było tutaj tak dużo, więc po prostu przycinam go dookoła. Następnie skorzystam z białego gesso i suchego pędzla.
Żeby nadać jeszcze trochę tej świątecznej kolorystyki, te sztuczne owoce, one są styropianowe, również z Paper Concept. Wkleję sobie jeszcze tutaj, żeby tej czerwieni jeszcze troszeczkę pojawiło się na moim mini świeczniku. Tak jak widzicie, pierwszy mini świecznik jest gotowy. Bardzo prosty do zrobienia. Myślę, że fajnie będzie prezentował się na wigilijnym stole w towarzystwie jeszcze kilku takich świeczników. Gesso nadaje fajnego efektu, sprawia wrażenie, jakby cała kompozycja była delikatnie przyprószona śniegiem. Myślę, że możemy zrobić sobie kolejny taki świecznik. Znowu zaczynam od sizalu. Bardzo lubię z niego korzystać, bo jest bardzo łatwo dostępny. Bez problemu kupicie go nawet w takich hipermarketach jak Auchan i nie musimy się martwić, że trzeba gdzieś go zamawiać. I bardzo fajny efekt sprawia i świetnie sprawdza się jako podłoże wszelkich kompozycji. Tak jak widzicie, można go sobie później dociąć, więc to też nie jest tak, że cały ten sizal nam tutaj zostanie. Kiedy ten sizal będzie schnął, ja znowu moją świeczkę ozdobię czerwoną wstążką.
Tym razem postawię na pomarańcze. Uwielbiam po prostu suszone pomarańcze wykorzystywać w swoich świątecznych pracach. Myślę, że efekt zawsze jest naprawdę bardzo fajny. Mam też tutaj małe szyszki, które też bardzo fajnie będą prezentować się na naszych świecznikach. Każdy z nich może być tak naprawdę inny. Możecie wykorzystać to, co macie w domu. Nie ma tutaj e, żadnych ograniczeń. Suszone owoce, szyszki, wszelkiego rodzaju patyczki, cynamon i takie naturalne dodatki naprawdę pięknie będą się tutaj prezentować i to tylko od Was zależy, jakich dodatków chcecie tutaj użyć. Jeżeli na przykład w tym roku a, Wasze święta będą w innych kolorach, nie będzie tutaj na przykład właśnie tej czerwieni, to zawsze możecie wykorzystać po prostu inny kolor wstążki i dobrać troszkę inne dodatki. Takie kulki, które ja teraz przyklejam, są dostępne w przeróżnych kolorach. Ja mam jeszcze białe i różowe, więc tak naprawdę można sobie dobrać to do własnej kolorystyki. Tym razem zamiast chrobotka użyję, użyję um, mchu z Cadence. Jest to pasta z efektem mchu. Mam ją w dwóch kolorach. Ona oczywiście potrzebuje trochę czasu, żeby wyschnąć, ale chciałabym Wam pokazać, jak również takie pasty można wykorzystać właśnie do zrobienia świątecznej ozdoby. Nałożę ją sobie przy pomocy szpatułki. Postaram się tym razem <laughs> nie nakładać jej palcami, chociaż zawsze jest mi tak najwygodniej, ale zobaczcie, chciałabym Wam pokazać, jaki efekt można uzyskać, nakładając właśnie taką pastę. Tak jak widać, jest ona w dwóch odcieniach i możemy je sobie ze sobą bez problemu połączyć.
Ten świecznik z efektem mchu odkładam na razie na bok, tak żeby cała pasta zdążyła wyschnąć, a kiedy już wyschnie, pokryję ją również białym gesso, tak aby wzbogacić ten efekt takiego lekkiego ośnieżenia. Czas na moją ostatnią propozycję na świąteczny świecznik do it yourself. Biorę znowu mój pieniek jako podkładkę i skorzystam, tak jak przedtem, z odrobiny sizalu. Świeczkę mam już tutaj przygotowaną, w ten sam sposób oklejoną przy użyciu tasiemki i tym razem skorzystam z sztucznych gałązek, które też pokazywałam Wam ostatnio z moich zakupów w sklepie Paper Concept. Tam bez problemu możecie takie sztuczne gałązki zakupić. Przy użyciu kleju na gorąco przykleję sobie najpierw kilka gałązek na brzegu mojego świecznika, a następnie wkleję sobie naszą świeczkę.
Tak prezentują się moje świeczniki, które możecie samodzielnie wykonać w domu z tego, co tak naprawdę macie, to, co się Wam podoba i co kojarzy Wam się ze świętami. U mnie to zawsze będzie cynamon, pomarańcze, szyszki, no i oczywiście pachnący anyż. No i musicie uwierzyć mi na słowo, że te świeczniki naprawdę przepięknie pachną i myślę, że fajnie będą prezentować się na wigilijnym stole. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli skorzystacie z mojego tutorialu, koniecznie oznaczcie mnie, czy to na Instagramie, czy na mojej grupie na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.